Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
Od stycznia działa Powiatowy Punkt Opieki Dziennej Senior Plus w Pruszkowie. Siedziba domu mieści się w popularnej willi pod Bocianem przy Kraszewskiego. Przez kilka miesięcy punkt zyskał już grupę stałych pensjonariuszy. Nadal są jednak wolne miejsca.
Aktualnie mamy 16 uczestników. Dom jest na 15 osób, ale z racji tego, że nie wszystkie osoby w jednym czasie przychodzą, ponieważ no, jakby ich prywatne sprawy dotyczące zdrowia, rehabilitacji uniemożliwiają im takie okresowe bywanie, więc jak najbardziej możemy jeszcze kolejne osoby przyjąć.
Każdy może liczyć na komfortowe warunki. Rzadko zdarza się, aby w domu przebywało jednocześnie więcej niż 10-11 osób. Jak się okazuje, propozycje punktu są bardzo szerokie i mogą trafić w gusta seniorów o różnych zainteresowaniach i potrzebach.
Największą popularnością cieszą się zajęcia z arteterapii, zdobienie różnych przedmiotów, butelek, tworzenie wianków, kompozycji kwiatowych. Oprócz tego seniorzy bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach z fizjoterapeutą, chętnie ćwiczą. Ostatnio zaczęliśmy nawet wychodzić na spacery, Nordic Walking się tutaj pojawił jako nowy element. Poza tym chętnie też uczestniczą w konsultacjach indywidualnych z psychologiem. Zaplanowane jest także karaoke oraz impreza andrzejkowa. No i powoli szykujemy się też do naszego pierwszego spotkania bożonarodzeniowego.
Co ważne, zajęcia przypadły do gustu nawet najbardziej wymagającym uczestnikom, którzy zachęcają swoich rówieśników do przyłączenia się do nich.
Chciałbym każdemu powiedzieć, niech przyjdzie tutaj, zapisze się i pobędzie tutaj. Bardzo przyjemne jest.
Fajnie jest robić właśnie ręczne robótki, coś tam malować, coś tam skręcać. No fajnie, codziennie coś innego się robi.
Pomaga się, razem się pracuje. Nie ma tam, że lepszy, gorszy. I no jest wspólna praca.
Jak informuje kierownictwo placówki, działania Senior Plusa są coraz bardziej prężne, czemu towarzyszy przyjazna atmosfera. Osoby zainteresowane programem mogą złożyć wniosek w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w budynku starostwa przy ulicy Drzymały w Pruszkowie.